Witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystości z okazji Państwa Święta. Ja już nie mogę się doczekać tego bajecznego występu, więc zaczynajmy.
Jedzie pociąg dziecięcy, pociąg kolorowy. Jeszcze chwila, zaraz wjedzie na peron bajkowy. Zapraszamy wszystkich gości do krainy baśni, gdzie słoneczko świeci i gwiazda nie gaśnie. Piękne bajki, nie czekajcie, tylko do nas przybywajcie.
My mieszkamy w chatce drwala, naszą chatkę las okala,
a nazywamy się Jaś i Małgosia. Dziś jest rodziców święto, każde dziecko o tym pamięta. Niespodziankę rodzicom zrobimy, jagód im nazbieramy. No i będzie niespodzianka, darek gości od jabłka.
Jasiu, patrz, czy widzisz? Tam w świetle księżyca idzie prosto do nas straszna czarownica.
Nie bójcie się, moje dzieci. Ja już nie straszę od stuleci. Mam dla was koszyk pierników, galaretek i batoników. Dziękujemy, my obiecujemy, że tego nie zjemy. Wszystkie słodycze oddamy na święto taty i mamy. Jak uważnie popatrzycie, posłuchacie, to z pewnością mnie poznacie.
Kochany tato, nie chodzi o to, byś złapał rybkę małą, lecz złotą. Ta złota rybka już się postara, by twój życzenia spełnić co
Złożę ci, tato, takie życzenie. Niech twój samochód zacznie się zmieniać. Niech się wydłuża co noc niewiele, niech porastają futrem fotele. Aż dnia pewnego garaż odmykasz, a tam Mercedes zamiast Fiacika.
100 lat, mamusiu, 100 lat,
Koniec.
Dobra. Ja złota rybka, co pluszcze w falach, życzenia mamy spełnię od zaraz. Samo niech się pierze, zmywa, niech się sam odkurza dywan, a w prezencie stolik bajkowy mam, co się zawsze nakrywa sam, a na tym stoliku na zawołanie zjem się obiad albo śniadanie.
100 lat, mamusiu, 100 lat, tatusiu, życzenia dzisiaj wszystkim składamy. Tak dziś radośnie klaszczemy w dłonie, razem z ptakami głośno śpiewamy. I love my mommy, I love my mommy, I love
My mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, mommy, for all you do. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, I love you. Teraz tato. I love my daddy, I love my daddy, I love my daddy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, Daddy, for all you do. Happy Father's Day, Happy Father's Day, Happy Father's Day, I love you.
Z innej bajki goście idą, czy ich wszyscy dobrze widzą?
My jesteśmy kwiatowe wróżki, wkładamy zaklęte życzenia w poduszki. Przybywamy do wszystkich gości życzeniami pełnymi miłości. Ja ofiaruję zdrowie i dodam sił na wszystkie ponure dni. I kwiatów bukiet wielki, potem uśmiech wielki, całus nawet oddam wam cukierki. My dla naszych rodziców dziś mamy najpiękniejsze kwiaty słów. Słowo miłość za wasze troski, słowo wdzięczność za wasz trud. Tato skromny dla dziecięcy, wyśpiewamy serca cud.
Cóż to idzie za dziewczynka? Czerwony płaszczyk, czerwona czapeczka, pelerynka. Hej dziewczynko, tak sama wędrujesz po lesie? Nie nudno ci czasem? Ja ci będę chętnie towarzyszył w drodze. A powiedz proszę, gdzie to niesiesz ten tłusty koszyczek?
Witam, witam panie wilku, idę na leśną polanę, zanim mama wstanie, nazbieram stokrotek.
Stokrotek? Nie idziesz do babci, czerwony kapturku.
Panie wilku, dziś dzień uroczysty, nazbieram stokrotek, ułożę w bukiecie i do mamy taty pobiegnę z powrotem.
Nazgrywaj dla mamy, kapturku, stokrotek, ja za to koszyczek poniosę ci troszeczkę.
Jeszcze do nas ktoś przychodzi.
Jestem Calineczka, jak okruszek mała, choć z daleka przyszłam. Wcale się nie bałam, ale życzenia rodzicom złożyć chciałam. Za cierpliwość, za troskę o dom i rodzinę, za to, że zawsze mnie wspieracie dobrym słowem, czynem lub gestem, za to, że dzięki wam jestem tym, kim jestem.
Idziemy z kraju elfów, gdzie jest wieczne lato. Witamy wszystkich gości, kłaniamy się niziutko, a do tego jeszcze śmiejemy się cichutko. Witać gości to nie sztuka, to dla i mali, a na dowód, że to prawda, się tutaj przysłali. Niesiemy wam w prezencie prestiżny bukiet kwiatów, a też uroczysty niesiemy salwinę od hrabiny Elfie. Tacy będą prezencie czekolady, tacy będą w prezencie.
Dużo gości z innej bajki, to dzieweczka i krasnalki.
My jesteśmy krasnoludki, a to królewna Śnieżka, która zamki z królewiczem mieszka.
Macocha mnie otruć chciała, zatrute jabłko mi dała. Nie udało się jej jednak, przecież wszystko dobrze się skończyło i wesele się odbyło. Jestem szczęśliwa z królewiczem i wam wszystkim szczęścia życzę.
My do szczęścia dorzucamy woreczki z życzeniami. Radość i uśmiech, miłość i zdrowie, szczęście i sukces na waszej drodze. Niech towarzyszą wam nieustannie, a wszystkie smutki niech zginą marnie.
Jest taki jeden, jedyny dzień w roku, to święto mamy i taty. Łza się leje o tym święcie dobrze pamiętamy i dla naszych rodziców bal ogłaszamy. Zapraszamy Cię, mamo, zapraszamy Cię, tato. Podajmy sobie ręce przy wesołej piosence.
Lubię, kiedy moja mama potem mnie obudzi. Mówi mi, pamiętaj dziecko, przepraszam wszystkich ludzi. Potem śpiewa mi piosenki, piecze dla mnie pyszne ciasto, uczy gier komputerowych. Moja mama mam na własność, moja mama umie wszystko, umie bawić się i śmiać, umie być naprawdę blisko, przy niej się nie trzeba bać.
Moja mama umie wszystko, umie nawet w piłkę grać. Umie SMS-y pisać, lubi cieszyć się jak ja. Po południu jest wesoło, buduje zamki z klocków. Jeśli któryś się przewróci, mama mnie przytuli mocno. A wieczorem po kolacji mama coś mi pomaga. Czyta bajki na dobranoc, albo pięknie opowiada. Moja mama umie wszystko, umie bawić się i śmiać. Umie być naprawdę blisko, przy się nie trzeba bać. Moja mama umie wszystko, umie nawet w piłkę grać. Umie SMS-y pisać, lubi cieszyć się jak ja. Dzień taty jest w czerwcu, to wie każdy z nas, by w domu radosnym był świętem. I tata od rana pogodą miał twarz, zanućmy dla niego piosenkę. Ta piosenka jest dla taty, ta piosenka zamiast kwiatów, ta piosenka na dzień taty. Chcemy w niej wyrazić tacie miłość swą. Ta piosenka jest dla taty, ta piosenka zamiast kwiatów, ta piosenka na dzień taty. Chcemy w niej powiedzieć, że kochamy go. Pamiętaj o tacie, choć moc pracy ma, pobawi się z tobą, pośmieje. Zabierze do zoo, na wszystkim się zna i zawsze jest z nim jak w niedzielę. Ta piosenka jest dla taty, ta piosenka zamiast kwiatów, ta piosenka na dzień taty. Chcemy w niej wyrazić tacie miłość swą. Ta piosenka jest dla taty, ta piosenka zamiast kwiatów, ta piosenka na dzień taty. Chcemy w niej powiedzieć, że kochamy go.
Szybko, panie!
Szybko, szybko, szybko!
Dobra,
I wanna say I love you. I love you. You are the best thing, best to me, to me, to me. I wanna say I love you. You are the best thing, best to me, to me, to me. I wanna say I love you, I love you. I wanna say I love you, I love you. You are my best thing, my everything, everything. You make me happy when I'm sad, I'm sad, I'm sad. You are my best thing, my everything, everything. I wanna wish you Happy Mother's Day, Happy Mother's Day. I wanna say I love you, I love you. I wanna say I love you, I love you. I love you, Mommy. I love you, Mommy. This is from me and Aaron, from me and Aaron. Oh, and Dada too. Szybko. B, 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 B. Ukłon.
Dziękuję!
Córka wydorosłała.
Tylko to?
Zobacz, popatrz. Popatrz. Proszę.
A gdzie moja
Maja, co ty czerwona jesteś?
Mamo, tato, to dla was. Nagroda.
No, tu gratuluję.
Ten tata.